Dlaczego tego nie robią? Odkąd tu mieszkamy? Nie pamiętam, żeby to robili.
Zbiornik Izobilnoje jest zapełniony w dwadzieścia procent.
To jest tama Izobilnoje. Niegdyś życiodajna arteria Krymu. Ta siedemdziesięciometrowa zapora teraz umiera. Krany wyschły. Zbiorniki wyparowały. Od Ałuszty po Symferopol miliony ludzi z pustymi pojemnikami w rękach czekają na cysterny z wodą. Gniew, bezradność, dowożona woda. Mętna woda cztery godziny dziennie. Dzieci, które nie mogą się myć. Strach przed epidemiami. Teraz dwa przecinek pięć miliona ludzi stało się uchodźcami we własnych domach, zakładnikami na własnej ziemi z powodu ambicji Kremla. Gdy Putin przejął kontrolę nad Krymem, wysłał światu jeden komunikat.
Ratyfikować przygotowany do podpisania traktat o włączeniu Republiki Krymu i miasta Sewastopol do Federacji Rosyjskiej.
To nie była tylko aneksja ziemi. To była obietnica imperium. Lata propagandy. Mosty kosztujące miliardy dolarów. Ogromne bazy wojskowe i błyszcząca wizytówka rosyjskiego świata. Ale teraz siedemdziesiąt siedem miejscowości na Krymie jest odciętych od współczesnego życia. Ironia jest przerażająca. Ten półwysep, otoczony ze wszystkich stron morzem, umiera z pragnienia. Rosyjska administracja okupacyjna oficjalnie przyznała, że do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku na półwyspie pozostanie wody tylko na dziewięćdziesiąt dni. A fala gniewu narasta. A Putin całkowicie traci kontrolę na Krymie. Dzisiejszy upadek Krymu w rzeczywistości bierze początek w jednym dniu. Ten fatalny moment, kiedy rosyjska armia, w panice, by zatrzymać ukraińską ofensywę, wysadziła Kachowską elektrownię wodną. Moskwa wierzyła, że tego dnia zyskała przewagę taktyczną, unieruchamiając ukraińskie czołgi w błocie. Jednakże, gdy ta eksplozja uruchomiła prawa fizyki i inżynierii hydraulicznej, stało się jasne, że Rosja nie strzeliła sobie w stopę, ale wprost w skroń. Problemem nie jest tylko brak wody. Problemem jest ciśnienie hydrauliczne. Kanał Północnokrymski to nie jest zwykły rów. Jeden z najbardziej złożonych cudów radzieckiej inżynierii. System ten został zaprojektowany do utrzymywania wody z rzeki Dniepr na określonym poziomie i pod określonym ciśnieniem. Gdy tama się zawaliła, poziom wody spadł poniżej krytycznego progu. Oznacza to, że ogromne stacje pomp u wejścia do kanału nie mogą już zasysać wody, czyli system fizycznie zawiódł. Rosja odłączyła respirator garnizonu, by powstrzymać Ukraińców. Dziś dane satelitarne brutalnie demaskują kłamstwo Kremla, że wszystko jest pod kontrolą.
Spójrzcie na zbiornik Izobilnoje, główne źródło życia dla Ałuszty i okolicznych wsi. Ten ogromny zbiornik wodny, niegdyś głęboki na siedemdziesiąt metrów, jest teraz niczym więcej niż błotnistą kałużą zamienioną w bagno. Siergiej Aksionow, rosyjski gubernator mianowany przez Kreml, i jego zespół próbują przedstawić sytuację jako sezonową suszę. Jednak dane krzyczą, że nie jest to problem klimatyczny, ale katastrofa w zarządzaniu. Od października dwa tysiące dwudziestego piątego roku łącznie siedemdziesiąt siedem miejscowości na całym Krymie przeszło na system dowożenia wody, ponieważ ich dostawy wody z kranu zostały całkowicie odcięte. Poczujcie ciężar tego pojęcia. I wieku. Na kontynencie europejskim tysiące ludzi czeka na przybycie cystern. To nie jest infrastruktura nowoczesnego państwa. To jest bezradność średniowiecznego zamku pod oblężeniem. A kryzys nie ogranicza się do obszarów wiejskich. Nowy reżim dostaw wody w mieście Ałuszta mówi wszystko. Woda tylko sześć dziesięć, osiemnaście dwadzieścia dwa, osiem godzin. Przez resztę czasu miasto zamienia się w miasto duchów, gdzie higiena i życie zamierają. Lokalna ludność jest zmuszona planować nawet najbardziej podstawowe potrzeby, takie jak kąpiel czy pranie, z wojskową dyscypliną. Administracja okupacyjna przez lata sprzedawała opinii publicznej scenariusze z science fiction, takie jak sprowadzimy wodę tunelami pod morzem, a samolotami będziemy zasiewać chmury, żeby padał deszcz. Słodką wodę spod Azowa. Kłamstwa. W tym momencie jedynym rozwiązaniem, jakie pozostało Rosji, jest nadmierne wiercenie, czyli brutalne wydobywanie wód gruntowych. Jest to jednak ostatni gwóźdź do trumny półwyspu. Na każdy litr słodkiej wody wydobytej spod ziemi, słona woda z morza przenika, by wypełnić pustkę. Krym gnije nie tylko na powierzchni, ale i pod ziemią. Dlaczego więc wysychający kran na Krymie miałby zmienić losy wojny na froncie ukraińskim? Odpowiedź na to pytanie leży w najokrutniejszej zasadzie nowoczesnej wojny – logistyce. Armia nie walczy jedynie prochem strzelniczym, żyje dzięki wodzie. Zapaść sieci wodociągowej na Krymie obciążyła rosyjską armię ogromnym, uciążliwym i niemożliwym do opanowania ciężarem logistycznym. Każda cysterna wodna na drogach Krymu to teraz wojskowa ciężarówka. Nie może wieść amunicji, paliwa ani leków na front. Gdy most kerczeński jest nieustannie zamykany i otwierany pod groźbą ukraińskich dronów i rakiet, armia rosyjska jest teraz zmuszona do przeznaczania swoich ograniczonych zdolności logistycznych na transport wody. To przypadek samodławienia.
Moskwa musiała oddelegować setki ciężarówek, tony paliwa i tysiące personelu z linii frontu do logistyki wodnej, aby transportować wodę do siedemdziesięciu siedmiu miejscowości. Każdy litr wody trafiający na Krym to litr paliwa, który nie może trafić do czołgu rosyjskiego żołnierza na froncie. Ten kryzys logistyczny rozdziera nie tylko armię, ale także zaplecze. Niegdyś dumny sektor rolny Krymu został dosłownie zmiażdżony przez suszę i zasolenie. Półwysep, niegdyś owocowy ogród Rosji, stał się teraz ogromnym potworem konsumpcyjnym, zależnym od dostaw z zewnątrz. Lokalna produkcja ustała. Stada bydła są wysyłane na rzeź, ponieważ nie ma wody do nawadniania ani paszy do jedzenia. Gospodarstwa mleczne próbują wytwarzać z mleka proszkowego, czyli fałszywą żywność, bo brakuje świeżego. Żywność i pasza muszą być transportowane na Krym z Rosji i Białorusi. To podwaja presję na już zatłoczony most kerczeński i trasy promowe. Według raportów ukraińskiego wywiadu, rosnące ceny pasz i brak wody doprowadziły rolników do bankructwa. Krym nie jest już w stanie sam się wyżywić. Miliardy rubli są codziennie wylewane z rosyjskiego budżetu, aby nakarmić tę czarną dziurę. A ten głód nieuchronnie wywołuje wojnę klasową. Rosyjska administracja okupacyjna wykorzystuje swoje ograniczone zasoby wody jako broń strategiczną. Kto więc ma dostęp do wody? Rosyjskie bazy wojskowe, wille elit F S B i luksusowe hotele utrzymywane, by podtrzymać wizerunek Moskwy, że wszystko jest w porządku. Więc kto nie ma wody? Tatarzy krymscy, Ukraińcy i zwykli mieszkańcy wsi. Ta sytuacja tworzy cichą, ale głęboką atmosferę buntu na Półwyspie. Protesty odnotowane w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zasygnalizowały, że ludzie zaczynają przezwyciężać barierę strachu. Na ulicę, przetrwanie, nie polityka. A odpowiedź Kremla przychodzi ze stalinowskim odruchem w postaci blokady informacyjnej. Wraz z nowymi regulacjami prawnymi przygotowanymi we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku usiłuje się kryminalizować udostępnianie informacji o niedoborze wody w mediach społecznościowych jako rzekome dyskredytowanie armii rosyjskiej lub sianie paniki. Ale zakazywanie prawdy nie napełnia zapór. Kiedy ludzie są spragnieni, nie mogą jeść ani pić plakatów propagandowych. Spór o winę, rozpoczęty między kremlowskim namiestnikiem Symferopola, Siergiejem Aksjonowem, a Moskwą, pokazuje, że reżim już się sypie doszczętnie. Aksjonow obwinia nadmierną konsumpcję armii, podczas gdy Moskwa oskarża lokalną administrację o niekompetencję. Ten wewnętrzny konflikt dowodzi, że kryzys wszedł w niemożliwą do opanowania fazę chaosu. Pęknięcie tamy nie jest jedyną przyczyną kryzysu. Prawdziwym winowajcą jest strukturalny rozkład rosyjskiej administracji okupacyjnej.
Moskwa od lat przelewa miliardy rubli w postaci dotacji na półwysep, aby utrzymać Krym na powierzchni. Na papierze pieniądze te miały być przeznaczone na budowę nowych rurociągów i renowację przepompowni. Jednak rzeczywistość na miejscu to kompletny skandal korupcyjny. Według danych samego parlamentu krymskiego, obecny wskaźnik strat wody w sieci osiągnął siedemdziesiąt procent. Oznacza to, że na każde dziesięć litrów wody wpompowanej do systemu siedem litrów wsiąka w ziemię, zanim dotrze do kranu, dosłownie wyparowując. Rosja nie dostarczy wody, rury zardzewiałe. Gdzie kasa na naprawy? Odpowiedź na to pytanie leży w upadku sektora rolnego na Krymie. Według analizy eksperta Borysa Babina, grunty rolne i zasoby wodne Krymu są zarządzane przez złożoną sieć łapówkarstwa i korupcji stworzoną przez rosyjską biurokrację. Aby rolnik miał dostęp do wody, nie wystarczy po prostu odkręcić kranu. Musi on również płacić daninę lokalnym feudałom. System nie jest zbudowany na efektywnym wykorzystaniu wody, ale na czerpaniu zysków z kryzysu. Podczas gdy rolnicy bankrutują, lokalni urzędnicy wyprowadzają fundusze ratunkowe z Moskwy. Ta sytuacja zamieniła Krym w ekonomicznie nie do utrzymania czarną dziurę. Rosja traci w tej dziurze nie tylko wodę, ale i pieniądze. Susza, czasu nie kupisz. Postrzeganie tego jako jedynie dzisiejszego problemu logistycznego to niedocenianie skali nadchodzącej katastrofy. Obraz, z którym się mierzymy, to rzeczywistość. Zniszczony Krym jako terytorium. Rosja brutalnie wydłuża dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu dni. Przyszłość półwyspu ginie. Zasolenie gleby, naukowo znane jako salinizacja, jest procesem nieodwracalnym. Tysiące nielegalnych studni wywierconych przez Rosję obniżyły ciśnienie wód podziemnych, pozwalając wodzie morskiej wtargnąć do słodkowodnych warstw wodonośnych. Gleba nawadniana słoną wodą staje się podobna do betonu i nie może na niej rosnąć nawet trawa. Według ekspertów, gdy gleba osiągnie ten poziom zasolenia, jej rekultywacja zajmuje co najmniej pięćdziesiąt lat. Tak więc, nawet jeśli Rosja utrzyma militarną kontrolę nad Krymem, w rzeczywistości będzie okupować martwy kawałek ziemi. To najbardziej podstępna i bezwzględna wersja taktyki spalonej ziemi, zwracająca się przeciwko samemu okupantowi. Załamanie ekologiczne nieuchronnie pociąga za sobą załamanie demograficzne. Setki tysięcy rosyjskich obywateli, w tym emerytowani żołnierze, oficerowie F S B oraz pracownicy biurowi uciekający z Moskwy, których Putin od dwa tysiące czternastego roku osiedla na Krymie w ramach projektu inżynierii demograficznej, teraz pakują walizki.
Bez wody nie ma życia. Bez wody wartość nieruchomości jest zerowa. Rosyjski projekt rusyfikacji Krymu upadł wraz z suszą. Podczas gdy Tatarzy krymscy i Ukraińcy próbują utrzymać się na ziemi swoich przodków, nowi przybysze z Moskwy będą pierwszymi, którzy uciekną. Krym nie był dla Rosji ojczyzną, a jedynie kurortem wakacyjnym, który należy porzucić, gdy zabraknie wody. Jednak prawdziwy koszmar, biologiczna bomba zegarowa, nie trafił jeszcze na czołówki. Spadek ciśnienia, nie tylko krany. Kanalizacja staje. Bez ciśnienia wody, które odprowadzałoby ścieki, sieci kanalizacyjne zatkają się i zaczną przeciekać. Mieszanie się ścieków z siecią wody pitnej otwiera drogę do epidemii cholery, tyfusu, czerwonki i wirusowego zapalenia wątroby w okopach Krymu i Donbasu. Sytuacja w Donbasie nie różni się od tej na Krymie. Ludzie w Doniecku i Mariupolu są uzależnieni od wody, która jest dostarczana raz w tygodniu. Miasta, które Rosja rzekomo wyzwoliła, zamieniają się w wylęgarnie średniowiecznych epidemii dżumy. Rosyjscy żołnierze, którzy zamarzali zimą i byli atakowani przez drony latem, teraz umierają w okopach z powodu drobnoustrojów z brudnej wody. Charakter wojny ewoluuje z konfliktu kinetycznego ku katastrofie biologicznej. Ten kryzys oznacza również koniec globalnych ambicji Rosji. Wyobraźcie sobie mocarstwo, które nie zapewnia wody okupowanym ziemiom. Wyobraźcie sobie mocarstwo nuklearne, nie potrafiące zarządzać ściekami w zdobytych miastach. Ten pas suszy rozciągający się od Donbasu po Krym jest dowodem na całkowity upadek rosyjskiego modelu rządzenia. Rosja nie jest mocarstwem, które buduje, ale tylko konsumuje i niszczy. A teraz konsumuje szansę na przetrwanie własnej armii. Ta złowroga ciemność, niedostatek i bezradność, uważane dotąd za los wyłącznie ukraińskich miast, teraz okryły jak całą Krym, anektowany klejnot Rosji, koronę imperium. A największa obietnica Kremla wobec Rosjan, stabilność i bezpieczeństwo, prysła wtedy całkiem, wraz z głuchym, rdzawym zgrzytem wyschniętej rury wodnej. Kryzys wodny na Krymie nie jest prostym problemem infrastrukturalnym ani tymczasową suszą. To fizyczna i geograficzna granica rosyjskiego imperializmu. Imperium nie kończy się, gdy traci swoje armię. Kończy się, gdy traci swoją geografię. A na Krymie geografia odrzuca okupanta. Sama ziemia zrzuca z siebie rosyjskie buty. Za dziewięćdziesiąt dni z kranów w Ałuszcie, Symferopolu i Sewastopolu popłynie nie woda, ale strategiczne bankructwo Kremla. A ten strumień wyryje tę straszną wiadomość w zbiorowej pamięci Rosji. Nie ma bezpiecznego miejsca. Wojna u was!
Krym miał być wspaniałym pomnikiem zwycięstwa dla Putina. Teraz zamienia się w rozległe cmentarzysko pokryte solą, wydając ostatnie tchnienie, z wargami spękanymi z pragnienia. Jakie są wasze przemyślenia na ten temat? Podzielcie się nimi w komentarzach. Aby śledzić nowe filmy, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dziękujemy za wybór naszego kanału.